Zgodnie z wcześniejszymi zapowiedziami Zarząd Powiatu Puławskiego ogłosił konkurs na stanowisko dyrektora Puławskiego Szpitala. Placówką od 2015 roku kieruje Piotr Rybak. Jego kadencja upłynęła w zeszłym roku, jednak ze względu na obostrzenia związane z epidemią koronawirusa postępowania konkursowego wtedy nie przeprowadzono. Obecnie wyboru najlepszego kandydata ma dokonać siedmioosobowa komisja, którą na sierpniowej sesji powołali radni powiatowi. Jej pracami pokieruje członek zarządu powiatu Ireneusz Rzepkowski. Ponadto w skład komisji konkursowej wchodzą Marcin Rojczyk, Anna Krzysztofik, Tomasz Stolat, Tomasz Szymajda, Cezary Witkowski oraz Marcin Łaguna. Od kandydatów na stanowisko dyrektora Puławskiego Szpitala wymaga się m.in. pięcioletniego doświadczenia na stanowisku kierowniczym lub ukończonych studiów podyplomowych z zakresu zarządzania i co najmniej trzyletniego stażu pracy. Osoba ubiegająca się o stanowisko dyrektora powinna również znać ustawę o finansach publicznych. Kandydaci mają czas na składanie niezbędnych dokumentów do 10 października. Rozpatrzenie kandydatur ma potrwać około miesiąca.